Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi drodzy, przed Wami leży kilka produktów. Może zaczniemy od tego, co dzisiaj będę chciał na filmie otworzyć. Jest to mała puszka nordycka z FIFA World Cup Russia dwa tysiące osiemnaście. Mamy w środku cztery saszetki i dwie karty limitowane. Oprócz tego udało mi się załatwić również nordyckiego giftboxa z Mbappé, czyli to są dwa nowe produkty z Nordyka, mała puszka i giftbox. Giftboxa otworzymy na innym odcinku. No i teraz jeszcze sprawa tutaj z tymi trzema boksami, z Topsa, z FIFA i z Roadu. Moi drodzy, dzisiaj planuję gdzieś koło osiemnastej zrobić live'a. Zapraszam wszystkich serdecznie. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie z czasem, jak będzie z ochotą, czy będziecie chcieli, bym wszystko otworzył, czy po prostu jakiegoś jednego boksa. To wszystko po prostu będzie spontanicznie otwierane, wszystko będzie zależeć od Was, jak długo będzie live trwał. Także będziemy szukać oczywiście Garetha Bale'a, no. Cały boksik jest. Tutaj mamy FIFA i Road. Tak więc to na razie odłożymy na boczek, żeby nam nie przeszkadzało. A tak jak powiedziałem, filmik nagrywamy z małą puszką z nordyckiej wersji Rosja dwa tysiące osiemnaście. Puszki są naprawdę ładne, powiem Wam. Są takie otwierane tutaj z tym zabezpieczeniem, że to jest puszka w całości. I w środku mamy takie oto limitki. Dybala i Suarez, czyli kolejne nowe limitki do kolekcji. Cztery saszetki w środku. No i popatrzcie, naprawdę ładne te puszeczki są. Miejmy nadzieję, że wpadnie jakiś Nordyk. Tak więc zaczynamy. I mamy tak: Gorecka, Araujo, Mitrowicz, Funes Mori i David Silva. Karta specjalna to, ha! Tak jak powiedziałem, jest Nordyk. FIFA World Cup Star Isco. Nie miałem go jeszcze, więc pięknie. Lecimy dalej. Sturridge, Sidibe, Martial, Ndoye, De Bruyne i Koke. Czyli tutaj jest pusty przebieg.
Kolejna saszetka. Dyer, Morata, Alderweireld, Stones, Falcao, a kartą specjalną jest Game Changer Eriksen. No i ostatnia saszetka. Smolnikow, Digne, Silva, no tutaj jest pusty przebieg, Cueva, Perisic i Hector. Czyli, moi drodzy, no dwie karty specjalne tylko, ale jestem mega zadowolony, bo wpadł Nordyk, którego nie miałem, więc na plus puszeczka. Oczywiście czekam również na, was, na Wasze komentarze. Piszcie, co myślicie o tej małej puszce nordyckiej. No i zapraszam Was dzisiaj na live'a wieczorem. Dzięki za oglądanie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.